Dzień dobry. Dzisiaj moim Państwa gościem jest Jacek Woźnikowski, mieszkaniec Katowic.
Dzień dobry. Tak.
Cześć.
Cześć.
Zacznijmy od pierwszego pytania. Czy Rawa śmierdzi? Trochę podchwytliwe.
<laughs> No, dzisiaj ją czuję.
Dzisiaj ją czujesz, ale dzisiaj też jesteśmy po, po silnych deszczach w ciągu dnia.
Tak.
Widzimy też, że jest taka dość wzburzona, no i kolor jakbyś określił?
No taki zmoczony węgiel.
No, dna na pewno dzisiaj nie, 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 nie zobaczymy, faktycznie. E, powiedz mi, bo ty nie jesteś takim rodowitym mieszkańcem Katowic, mieszkasz tutaj od około dwudziestu lat.
E, Trochę krócej, ale jestem z Katowicami mocno związany od dwudziestu czterech lat. Tutaj jestem od liceum praktycznie codziennie.
Powiedz mi proszę, jakie jest twoje pierwsze wspomnienie związane z Rawą? Czy ty w ogóle słyszałeś o Rawie wcześniej w Katowicach, czy, czy dopiero jak tutaj się przeprowadziłeś, to dowiedziałeś się, że w Katowicach jest rzeka?
Nie, ja, ja mam takie wspomnienie, to jest y, spacer z moją mamą po rynku w Katowicach i te niebieskie barierki, y, o których już <laughs> mówiłem. Barierki, które były w, ustawione w tym miejscu, gdzie płynie Rawa pod katowickim rynkiem. To było takie bardzo dla mnie y, fajne jako dla dzieciaka, że to jest rzeka.
No dzisiaj już barierek nie ma, mamy sztuczną Rawę. Jak oceniasz tą przemianę? Czy to było ok, czy, czy, czy jednak to, to trochę udajemy, że ta, że ta rzeka jest, a, a tak naprawdę jest schowana?
Nie wiem, barierki były fajne, barierki były fajniejsze. E, to znaczy, rzeka to jest taki zasób w mieście, że ja bym się jej nie wstydził. Jest jaka jest, taką mamy i, i nie, nie jestem największym fanem sztucznej Rawy i tej fontanny, bo to jest po prostu fontanna.
Mhm.
A ja bym, ja bym chciał widzieć tą Rawę taką, jaką mamy i patrzeć, jak, jak ona jest czystsza z roku na rok i jak, jak nam pięknieje i jak z roku na rok rośnie nam jej duma z tej rzeki, a nie duma z fontanny. Bo, e, więc e, jest team Odkryta Rawa.
Team Odkryta Rawa, ok. E, tu co chwilę ktoś nam przejeżdża na rowerze lub na hulajnodze lub po prostu przychodzi, bo znajdujemy się w takim miejscu szumnie nazwanym pod koniec tak, lat dziewięćdziesiątych Bulwary Rawy.
Bulwary.
E, tutaj ta Rawa przeszła pewną modernizację, została no, zabetonowana, ale widzimy też, że, że brzegi są, no powiedzmy, zielone, że jest tutaj jakaś mała architektura. Powiedz proszę, czy spędziłbyś tutaj na przykład popołudnie z własną rodziną?
E,
Czy, czy jest to miejsce takie, które no, odpycha?
ja tutaj byłem już z rodziną na spacerze. E, byłem, bo no, w Katowicach to jak na, na nadmiar wody to, to, to nie cierpimy i wiem, że tutaj dla mnie to jest okej miejsce, żeby się przejść. Mhm. Nie mieszkam na tyle blisko centrum i, i, i bulwarów, żeby bywać tutaj regularnie, a, ale a, To, to też nie jest premium miejsce w Katowicach, to na pewno nie będzie mój pierwszy wybór, jakbym miał szukać miejsca na spędzenie jakiegoś popołudnia, czy miejsca na spacer z, z, z rodziną, aczkolwiek jestem sobie w stanie wyobrazić, że jest to miejsce, które daje trochę intymności i, i można się tu trochę schować przed, przed oczami innych. Można, można tu sobie posiedzieć. Słyszałem, że tu wieczorem jest gwarno.
Tak, dość głośno, zwłaszcza w okolicach uniwersytetu. No to też jest jak gdyby dowód na to, że ta Rawa jednak ludzi przyciąga, tak? Ponieważ no, już pomijając, że jest powiedzmy głośno, jest, są, jest potłuczone szkło, to jednak to miejsce przyciąga ludzi, żeby tutaj spędzać wieczorami czas. Jeszcze jedna rzecz, która się tutaj na pewno też rzuca w oczy i to trochę pytanie też o przyszłość, jak mogłaby Rawa wyglądać w przyszłości, bo no, gdzie nie spojrzymy, to jest tutaj no, w pewnej formie sztuka uliczna, tak? Różnego rodzaju graffiti, tam mamy jakąś randkę czajników. E, Czy jest to takie miejsce, które mogłoby też kulturalnie w jakiś sposób e, może nie odżyć, ale być zainicjowane, wyglądać inaczej i być takim miejscem sztuki ulicznej, która by też przyciągała? Jak uważasz?
To jest, to jest koncept, którego, któremu bym kibicował i wspierał. Naprawdę. Ja, dla mnie miasto bez street artu, czy legalnego, czy tego takiego podziemnego, nielegalnego tagowania jest, jest trochę puste i, i, i ja, ja lubię, cieszy, cieszy moje oko, cieszy moje oko ładne murale, graffiti i mikroinstalacje, jak, jak ta para, która patrzy na siebie zakochana już trzeci rok albo więcej. I to, to są takie małe smaczki, które mhm. ja bardzo lubię w mieście, lubię jak przechadzam się po mieście, to lubię sobie spojrzeć, czy coś jeszcze jest, na przykład jakieś, jakieś mikroinstalacje Mony, czy, czy Nespun jeszcze z, z dawnych lat, <clears throat> więc to tak, to takie miejsce, które byłoby, trochę mi się kojarzy w Wiedniu, tak, jest kanał, mhm. który też właśnie on jest taki trochę offowy, on jest tak trochę na boku oddany, yy, trochę sam sobie żyje, nie? I, i, i jest tam trochę, trochę nieczysto, trochę brudno, trochę właśnie jakoś undergroundowo. Tak, dla, dla mnie, dla mnie bomba. Nie wszystko musi być wymuskane w mieście. Jak będzie mieć fajną funkcję, będzie przyciągać ludzi, ludzie się tu będą czuć bezpiecznie, dobrze, to dlaczego nie?
A wierzysz w to, że na przykład w Rawie zobaczymy kiedyś ryby albo jakieś, nie wiem, in, in, tak żywe, inne życie?
Żywe?
No wiemy, że już zdarzają się tutaj kaczki, krzyżówki, które pływają tam powiedzmy bliżej osiedla Tysiąclecia na, na Załężu, mm, ale jakieś inne formy, no właśnie.
Co wierzę bardzo. Ja mm, W zeszłym roku miałem okazję być na takiej wizycie studyjnej, którą organizowała ambasada Danii w Polsce.
Mhm.
I mieliśmy bardzo dużo spacerów badawczych po Kopenhadze i opowiedziano nam historię, jak wiele, wiele lat temu, przepraszam, nie pomnę, czy to osiemdziesiąte lata były, i, i, jakiś miejski szaleniec, inżynier wpadł na pomysł, że te kanały portowe mogą być czyste, że ludzie się tam mogą kąpać.
Mhm.
I ludzie się stukali w głowę, mówili mu, że to jest niewykonalne. No teraz wiadomo, jak jest w Kopenhadze, to jest normalna dzienna praktyka, gdzie wskakujemy do, rano do wody, bierzemy kąpiel, są odkryte kąpieliska i Duńczycy spędzają tam masę czasu. To <laughs> jest czyściutko, jest krystalicznie czysta woda. Zachęca do tego, żeby z niej korzystać. I ja, ja myślę, że to kiedyś wyglądało podobnie może jak dzisiaj tutaj pod nami i po prostu był jeden śmiały, który rzucił wizję jak, a, i ktoś za tym poszedł i, i konsekwentnie to było realizowane.
Mhm.
Więc y, dlaczego nie? Dlaczego my nie możemy mieć czystej rzeki? To tylko od nas zależy, żeby ta rzeka nam e, nie tyle, że służyła, teraz powinniśmy my jej służyć, żeby ją uratować i przywrócić do, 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 do takiego stanu, który też no, będzie przyjemniejszy dla mieszkańców.
To jeszcze ostatnie pytanie dotyczące zmian klimatycznych, bo mówiliśmy sobie dużo o estetyce, o tym, że no może się tutaj rozwijać sztuka uliczna, taka nadrzeczna. E, mówiliśmy o tym, że może być terenem rekreacyjnym. E, a czy może być takim elementem, który w jakiś sposób złagodzi skutki zmian klimatycznych w Katowicach? Jak uważasz?
A to, to jest dla, dla, dla mnie to jest trudny temat, bo też wiem, wiem, że Katowice są tak skonstruowane, że tutaj ta cała woda spływa, spływa akurat do, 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 do Rawy, tutaj do centrum, taka zlewnia.
Mhm.
Eee, ale wiem, że jeżeli tutaj jest dużo betonu, jeżeli pozwolimy sobie na takie projektowanie miasta, które go trochę rozszczelni, rozkuje i no, pozwolimy sobie na zazielenienie, odważne zazielenienie tego terenu, to, to na pewno niektóre deszcze będą dla nas mniej uciążliwe, a upały przyjemniejsze do zniesienia w bardziej zielonym korycie i, i tym, tym, tym takim ciągu, który jest przecież przez prawie całe centrum miasta i, i myślę, że on jeszcze najlepszy ma przed sobą.
Mhm. Super, czyli możemy podsumować, że tak naprawdę Rawa ma przyszłość i jest to przyszłość raczej zielona niż szara pod betonem.
A wolałbym zamiast powiedzieć, że Rawa ma przyszłość, powiedzieć, że przyszłość Rawy zależy od nas i wziąć tą odpowiedzialność na, na, na siebie, na mieszkańców, na władzę, za odpowiedzialność za Rawę i za, za miasto dla przyszłych pokoleń i Wziąć już to na klatę, a nie zostawiać tak tego bezosobowo, bo no ktoś musi zacząć.
Mhm.
Wiem, że no, Rawa zyskała ostatnio na upodmiotowieniu trochę jakiś tak na popularności, tak, jest trochę więcej się mówi o Rawie.
No popularności też na pewno.
A, no ale to, to jest początek, początek długiego marszu.
Jacku, bardzo dziękuję Ci za dzisiejszą rozmowę.
To ja dziękuję.
Mam nadzieję, że już niebawem spotkamy się nad Rawą, która będzie no, ciut bardziej przyjemna niż, niż obecnie.
Oby, tego sobie życzę. Dzięki.
Dzięki.